Mazurki21.pro i właśnie zajadam się kostkami cukru. Właśnie teraz sobie jedną wziąłem do buzi. Będę nagrywał filmik. Wtedy kto się... Dobra, make-up. Podał się challenge'owi. 2100 musi mieć. Make-up. Tylko właśnie teraz tracę okazję. Ale dobra, biorę starcie solo i lecimy do gry. Przypominam, że mój klub nazywa się Polski Kasztan, opłaca się do niego dochodzić, a tamten Barley w ogóle nie ogarniał, to jest prawdziwa bitwa. Elo mordo, elo mordo, elo mordo. Taki nocny ten Barley, w sumie mógł przeżyć. Uciekając. Zabiję tego gula pajaca. Pani Roso, proszę odejść ode mnie. Natychmiast, w tej sekundzie. Kurde! No nie, no dobra ta Rosa była. Nawet dobrze grała, ale zginąłem ja i ona. Ale też przypominam, że w Polskim Kasztanie teraz trwa challenge. Challenge. Wbij piąty pucharków przez 5 dni. Ten, kto chce, niech pisze LOL. Także za 7 dni, albo inaczej w poniedziałek, pojawi się konkurs. Niech pojawi się konkurs, że codziennie masz wygrywać 3 rundy solo. Codziennie musisz wygrywać 3 rundy solo. No i ja w ogóle nie będę wiedzieć. No i ten konkurs też będzie ten konkurs będzie już przez 10 dni. I ja w sumie nie będę wiedział. Wszyscy będą się chwalić. Albo inne tam konkursy sobie powymyślam.
Jeśli chcecie, to podsyłajcie mi w ogóle w komentarzach, jakie będziecie mi dobre dać film. Konkursy, jakie dobre mogę dawać. Na razie go nie awansuję. Props Polski. Co on ma takiego super? Szukaj klubów. Dobra, mam. I to jest w ogóle taki klub mojego kolegi. To jest mój kolega właśnie. I on opuścił klub innego kolegi, dlatego że Props Polski z mojego klubu dostał kruka i panu Bleble 555 obrzydził się kruk. Że obrzydził mu kruka. Kolejny konkurs. Jak chcecie, to piszcie mi w komentarzach. Ja oczywiście sobie jakoś Ja oczywiście sobie wymyślę jakiś konkurs, ale jeśli chcecie, to możecie mi przysyłać ciekawsze propozycje. Mogę napiszę dołącz do Polski Kasztan. Może dołączy. Nie. Kurde. No i musiał odejść. Głupi gracz. No dobra, oczywiście będę się teraz zajmował tak jakby wymyślaniem tego konkursu. Będę grał, ale bardziej będę wymyślał jakiś dobry, fajny konkurs, bo ja w tym czasie będę na wyjeździe od poniedziałku. Nie będę już mógł nagrywać filmików. Nie, będę mógł nagrywać filmiki, ale te głównie z podróży, jak jestem na wyjeździe. Z gier nie będę mógł nagrywać, bo ja tam byłem rok temu z rodzicami i tam w ogóle zasięgu nie było. Ale przysięgam, ale fajne miejsce, tam będę głównie łapał żaby i starał jakieś. Będę głównie łapał żaby. A jak jakąś złapię, to będę po prostu nagrywał filmik. I będę je jakoś nazywał, te żabki. No i w ogóle kolejny konkurs może być taki, żeby...
Mój klub musi dostać plus kilka tysięcy puszek w czasie 10 dni. Tatara, tatara, tatara! Zabijcie tego tatara, kurde. Tatara. <clears throat> Tak, wiem. Mój klub, dogadajcie się, mój klub przez 10 dni musi zyskać 6000 pucharków? Nie, to by było głupie. Musi zyskać. Jak ten challenge się skończy, to zobaczę. Ale mój klub przez 10 dni musi mieć 20 tysięcy pucharków. Kurde, nie, to byłoby za dużo wymagające. Nie wiem, może kolejny to też będzie challenge, a nad konkurs. Kurde, konkurs jakiś. <gasps> Tak! Kto uzbiera najwięcej skrzynek przez 10 dni? To jest konkurs. Kto uzbiera najwięcej skrzynek przez 10 dni? Dobra. Starcie solo, plażowy futbol, pułapka sprężynowa. Albo inaczej. Jakiś konkurs muszę mieć bardzo dobry, fajny. Jakby to dać konkurs? Wiem! Kto przez cały czas zyska? Ja wiem, jaki zrobię konkurs. Mam na razie dwie opcje. Albo kto przez 10 dni mnie przebije, lub kto przez 10 dni nabije se najwięcej pucharków. Każdy będzie pisał, ile na razie ma pucharków, a później napisze ile Kurde, no nie, no za dużo pisania. Kurde. Ja w ogóle zbieram na opening, widzicie? Kurde, na opening zbieram. I kolejny opening będzie, gdy zbiorę właśnie kolejne 15 chestów. I polecam obejrzenie odcinka, jak dropię Leona. W sumie czekajcie. Jak się tworzyło playlisty? Kurde. Inaczej, dobra. O, no nie wiem, jaki konkurs mogę zrobić. Jakiś fajny musi być. Oj, pani Rosa. Pani Nubska Roso. Musiała mi zabierać te skrzynki. Oczywiście nie musiała, kurde. Wiedziała, że zginie, ale musiałem je zabrać. To było bardzo głupie. Wywalaj, Szelka. Ej, ten Sheldon w ogóle gra? Nie, pewnie stracił neta. Więc zabiłem tego Sheldona. W sumie, co mi szkodzi? Ale inaczej, nad tym konkursem jakoś dobrze muszę się zastanowić. By konkurs może być też taki. Kurde, jak by to zrobić konkurs? <gasps> Tak! Kto przez 10 dni będzie miał najwyższą rangę na Shelly? Nie wiem, czy taki konkurs pasi. No kurde. To nie było, moim zdaniem nie było do ugrania. Może jakiś mega propy to wygrał. Ale wątpię w to. No w sumie nie wątpię w to. Ja nie jestem żadnym mega prosem. Minfar, Izak. Dalej jestem w klubie Albatros. Minfar, Velon. 22 tysiące pucharków. <gasps> Jaki kozak z tego Minfara, muszę go zaprosić.
Przyjmij, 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 mord. Muszę to robić. Lol. Kurde. Dobra, chyba trzeba będzie na chwilę zmniejszyć. Inaczej wszystkich pozapraszam. Dobra, teraz chwilę pogłówkujemy. Jaki mógłby być fajny konkurs lub challenge? Wiecie co? Mi się wydaje, że mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeszcze zagram sobie jedną rundkę na utwórz drużynę. Na grze solo. No i kurde, jakby to zrobić. Pani Nito. Ja zawsze wygrywam gry z botami. Często jestem właśnie na pierwszym miejscu, często zawsze ugrywam te meczyki. Jeszcze nie miałem meczu z botami, który bym przegrał. O kurde, może być, ale ten może być właśnie pierwszy. Bobo. Ej, a czy ult Shelly zamraża? Dziwne. To bardzo dziwne. <gasps> Ugrał! <laughs> Kurde, czwarte miejsce. No dobra, to słabo. Puszczę ten Teamson i... Wiecie, na co ja teraz głównie poluję? Na punkty mocy do Leona. Tak, bo ja chcę mieć tyle... W ogóle ja wam powiem jedno. Wszystkie kody na gemy dosłownie nie działają. I to wszystkie. Nie ma kodu na gemy, który by działał. Wszystkie kody próbowałem, dostępne na YouTubie. I to jest niemożliwe. Nie wiem, no dobra, spróbujemy sobie tym Mecha Crowem zagrać. W sumie co mi szkodzi.
Wow, wow, wow! Zagram sobie na razie zwykłym krowem. W ogóle chciałbym mieć kruka. Ej, ale lol. No dobra. No dobra, to byłby na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. No i nara, pokombinuję nad konkursami, no i nara.